Witam ponownie w dalszym ciągu filmu o butach klasy S trzy. Teraz e, chciałbym zaprezentować trzewiki. Robusta w poprzednim, w tym właściwie roku wypuściła mm, nowy model butów S trzy, trzewiki. Wyróżniają się przede wszystkim sposobem wykonania. Wykonane są z materiału, który jest odblaskowy, dzięki czemu przy padaniu na nie światła po prostu świecą. Buty skierowane do pracowników, którzy pracują na zewnątrz, e, zwłaszcza w tych okresach, gdzie jest szaro i, i robi się ciemno. Do pracowników, którzy pracują w obszarach e, tak zwanych ruchu, gdzie jest ruch logistyczny typu wózki, e, jakieś ciężarówki, tego typu rzeczy, e, którzy poruszają się po prostu po placach na firmach transportowych i po placach budowy również, żeby ich było do, lepiej, dokładniej widać. Sposób wykonania butów, tak jak wspomniałem, materiał wierzchni to skóra pomieszana z materiałem odblaskowym. Materiał wysokiej jakości, buty klasy S trzy, mimo wszystko miękkie, bardzo wygodne. I to samo, co prezentowałem w poprzednich, w poprzednim odcinku, podeszwa z poliuretanu dwugęstościowego o właściwościach antypoślizgowych, odporność na węglowodory, przy czym jedna warstwa wykonana z mięciutkiego poliuretanu, dopasowywującego się do kształtu stopy i dającego duże uczucie komfortu. Podeszwa również stworzona w taki sposób, żeby stabilizować stopę, czyli wykonana w sposób wystająca poza obręb, obrys buta, po to, żeby było jak najmniejsze prawdopodobieństwo skręcenia, skręcenia kostki przy wygięciu kostki na zewnątrz. Na początku mówiłem o tym, że buty świecą w momencie, jak pada na nie światło. Zdjęcia, jak wyglądają po oświetleniu, możecie Państwo znaleźć w artykule. Link znajdziecie poniżej. Na teraz to wszystko. Dziękuję.